Witam szanownych widzów kanału Skydive Atmosfera. Materiał zawiera lokowanie produktu, nowe bluzy. Chciałem dzisiaj powiedzieć o przestawianiu automatu na większą wysokość aktywacji. Sam zamierzam to zrobić, kiedy będzie nadejdzie przyszły sezon, czyli za, w drugiej połowie stycznia, kiedy ruszamy, wezmę sobie w swoim sprzęcie to przestawię, dlatego że argumenty mnie przekonują. Tak jak na początku myślałem o tym, że w niektórych sytuacjach jest to dobre, to wziąłem pod uwagę, że być może dla mnie również to jest dobre. I teraz spróbuję Wam wytłumaczyć, o co chodzi, dlaczego tak jest i być może też tym, którzy mają trochę mniej wiedzy na temat spadochroniarstwa, przybliżyć, o co chodzi. Automat nie jest urządzeniem, które ratuje życie w każdej sytuacji, nie jest czymś, co jest tak, jak, jak niektórzy nazywają aniołem stróżem, tylko to jest urządzenie, które w szczególnych sytuacjach ma nam pomóc, czyli wtedy, kiedy jesteśmy nieprzytomni, kiedy nie jesteśmy w stanie otworzyć ani głównego, ani zapasowego spadochronu. W tym momencie automat powinien na krótki czas przed szacowanym uderzeniem w ziemię aktywować nam spadochron zapasowy. <clears throat> Czyli przy pomocy przecinaka z elementem pirotechnicznym jest w środku tłok z nożem, który przecina pętlę zamykającą wyłogi pokrowca spadochronu zapasowego, wyskakuje pilocik sprężynowy i wyciąga ten pilocik sprężynowy ze środka spadochron, tak aby jeszcze się zdążył on napełnić, żebyśmy jeszcze mogli odhamować ewentualnie sterówki, żebyśmy mogli ewentualnie znaleźć kierunek lądowania i wylądować. Nie można powiedzieć, że jest to ingerencja w plan skoku, dlatego że automat otworzy nam zapasowy spadochron, jeżeli wszystko zadziała dobrze. Zadziała to wszystko na wysokości dwustu dwudziestu pięciu metrów, jeżeli chodzi o y, pracę w trybie ekspert. A o takiej dzisiaj będę mówił, dlatego że jeśli chodzi o sprzęty studenckie, to tam cały czas są duże spadochrony, są one konserwatywne, również ich budowa i wszystko, co, co jest, jak to jest zrobione, również ryzyko kolizji jest zupełnie inne, w związku z tym tam może zostać ustawienie, które było. Chodzi mi o skoczków, którzy są doświadczeni. I te dwieście dwadzieścia pięć metrów, jeżeli przyjmiemy średnią prędkość spadania pięćdziesiąt metrów na sekundę, to mówimy o około czterech i pół sekundy do szacowanego zderzenia z ziemią. Czyli trudno jest powiedzieć, że skoczek miał zamiar właśnie coś zrobić, miał zamiar otworzyć jeden albo drugi spadochron. Można powiedzieć, że to jest zadziałanie w ostatniej chwili, ale w tej ostatniej chwili może się wydarzyć kilka rzeczy, które spowodują, że scenariusz, przebieg zdarzenia się bardzo zmieni. Co to może być? Po pierwsze, zmieniła się charakterystyka wykonywania skoków, czyli to, co kilkadziesiąt lat temu wyglądało w ten sposób, że wyskakiwało się z relatywnie małej wysokości, otwierało się oczywiście też relatywnie nisko, ale spadochrony były duże, pokrowce były duże, wszystko funkcjonowało tak, że automat nie miał żadnych przeszkód, aby w pewnym momencie otworzyć skoczkowi spadochron. Teraz skaczemy nie pojedynczo, nie w małych grupach, tylko to są duże grupy, które kilk-, kilkanaście osób okupuje jedną przestrzeń, kilkanaście osób w jednym momencie opuszcza samolot i potem te kilkanaście osób również jest na otwartych spadochronach, starając się wylądować w jednym miejscu.
Nie jesteśmy w stanie pomóc przy pomocy ustawień automatu w okolicznościach, kiedy jest splątanie na otwartych spadochronach. To jest oddzielna para kaloszy i o nim już mówiłem, kiedyś jeszcze będę powtarzał. Natomiast dwa przebiegi skoku, które są dla skoczka bardzo, nazwijmy to, newralgiczne, to jest kolizja w samolocie, kolizja w trakcie swobodnego spadania lub też kolizja w trakcie otwierania spadochronów. I w tych trzech momentach, kiedy skoczek odpada nieprzytomny, to w jaki sposób i na jakiej wysokości zadziała automat jest kluczowe. Czyli powiedzmy, można przyjąć, że prawdopodobieństwo kolizji zwiększa się wraz ze zwiększaniem się grup, wraz ze zwiększaniem się jednocześnie wychodzących grup samolotu i grup, które podczas swobodnego spadania dokonują różnego rodzaju figur. Tutaj jest też ciekawy temat, ale chciałbym go nagrać razem z coachami trakowymi, dlatego że coraz bardziej popularne jest trakowanie wspólne i tam też jest ciekawe, ciekawe pole zagrożeń, o którym chciałbym, żeby oni opowiedzieli, dlatego że mają więcej doświadczenia niż ja w tej materii, więc z przyjemnością ich o to, o to zapytam. Natomiast spadochrony, które mamy na plecach, zaczynają być coraz bardziej sexy. Tak właśnie, tak właśnie producenci mówią, że one są małe i są sexy. Faktycznie są coraz bardziej pokrowce nabite, są coraz bardziej czasze zmniejszone, coraz bardziej popularne również się robią materiały o, o małej objętości po złożeniu, czyli z włókna, z włókna, które jest delikatniejsze i które pozwala na zachowanie większej powierzchni spadochronu przy jednocześnie mniejszej objętości tego, tego spadochronu po złożeniu, czyli za tym idzie również pokrowiec może być mniejszy. Ale pokrowiec jest mniejszy, natomiast jest ciągle wykonywany z takich samych materiałów, tak samo jest używana kordura, tak samo są używane gromety, które, oczka, które się zakuwa na, na wyłogach i sama konstrukcja robi się coraz bardziej sztywna i coraz bardziej, coraz ciężej jest sprężynowemu pilocikowi wydostać się z pomiędzy wyłogów pokrowca. Wystarczy sobie też wyobrazić, że te, oczywiście pilociki też się teraz zmieniają, też to jest odpowiedź rynku, że ponieważ pokrowiec się robi coraz węższy, to ten relatywnie pilocik, który jest w środku, ma jakiś, ma jakiś dekielek, to jeżeli pokrowiec coraz bardziej zwężamy, to coraz trudniej jest ten, żeby ten pilocik się wydostał na zewnątrz. Inaczej będzie, kiedy tej wielkości pilocik wydostaje się z takiego pokrowca, a inaczej, kiedy tej wielkości pilocik się wydostaje z takiego pokrowca. W związku z tym opory, jakie musi pokonać w tym momencie, kiedy, kiedy jest wyzwalany, są coraz większe. Chodzi jeszcze kwestia tego, żebyście zastanowili się nad tym i zrozumieli, że inaczej będzie pracowało wszystko, kiedy wyzwalamy zapasowy spadochron, wyzwalamy pilocik od zapasowego spadochronu, wyrywając zawleczkę, a inaczej to działa, kiedy przecina, przecina pętlę. Dlatego, że kiedy wyciągamy zawleczkę, to wyciągamy ją od góry i w tym momencie naprężenia na pokrowcu sprzyjają temu, żeby rozchylały się kolejne, kolejne wyłogi i pilocik, żeby mógł się przecisnąć bez większego oporu, bez dodatkowego oporu na zewnątrz. Natomiast kiedy przecięty jest, przecięta, przecięta jest pętla od dołu, na przykład pod pilocikiem, to w tym momencie jest układ, układ grometów, układ tych oczek, które trzymają cały czas pętlę zamykającą. Tam są, tam są Tam są obciążenia, tam są, tam są momenty ścinające tą pętlę, ale jednocześnie kiedy, kiedy, kiedy jest ścina, ścinanie, to też zakleszcza się ta pętla zamykająca pomiędzy tymi grometami i jeżeli na przykład jest użyta zbyt długa pętla, jeżeli na siłę się próbuje włożyć zbyt duży spadochron do środka, zbyt duży zapas, który jest po, po, powyżej tego, co rekomenduje producent pokrowca, to w tym momencie te pętle, te pętla może ugrzęznąć i nawet mocny pilocik nie będzie w stanie tego otworzyć, bo pilocik będzie dociskał cały czas gromety, dociskał pętlę i następuje takie samo zakleszczenie, które, które może trwać parę sekund. I występują takie, takie zdarzenia w różnych pokrowcach. Jeżeli, jeżeli mi się udało znaleźć, to pokazuję właśnie na jednym z pokrowców, jak to, jak to wygląda. I nie jest to koniecznie problem konstrukcyjny, to może być również problem właśnie techniki układania tego, jaka została stosowana pętla, jak również jak został wewnątrz rozprowadzony materiał pilocika, od sprężynowego, pilocika sprężynowego od tego zapasu. Jeżeli zbyt głęboko wchodzi pod wyłogi, to również może być ściśnięty pomiędzy freebagiem a wyłogami i znowu będzie to przytrzymane. Ten problem potęguje się, kiedy, a, kiedy automat aktywuje nam zapasowy spadochron. I teraz dochodzimy do sedna. Może być sytuacja, w której mamy cztery i pół sekundy do uderzenia w ziemię, natomiast na przykład mamy dłuższą pętlę zamykającą, albo mamy nowy kontener, który jest, który jest wykonany ze sztywnej kordury, albo lecimy w pozycji takiej, że jesteśmy z plecami do dołu, w związku z tym nawet po wyskoczeniu pilocika ten pilocik będzie musiał pokonać dodatkowe opory, żeby wywlec freebag z pozycji plecowej na zewnątrz. Może być taka chwila zatrzymania, którą widać teraz coraz częściej na, na skokach, które mają skoczkowie wingsuit. Więc te, te zawahanie się dwie trzy sekundy może okazać się krytyczne i może być sytuacja, w której skoczek uderzy w ziemię na napełniającym się, ale nie napełnionym spadochronie zapasowym. Ponieważ takie wypadki następują coraz częściej i coraz głośniej się mówi o tym, że warto jest zmienić nastawienie automatu, tak żeby od samego początku on reagował inaczej, żeby przemieścić trochę tą jego wysokość aktywacji, cały czas nie ingerując jeszcze w bezpieczeństwo skoczka, natomiast ingerując w ten czarny scenariusz, czyli moment, kiedy skoczkowi jest potrzebny ratunek, bo on sam nie zrobił nic albo nie może zrobić nic, żeby się ratować. Teraz mówimy o wysokości. Sugerowałbym, że wysokość zacznijmy od tego i sam też tak zrobię, żeby zmienić z dwustu dwudziestu pięciu metrów na trzysta metrów. Te siedemdziesiąt pięć metrów to nie jest wielka rzecz. Mówimy o ponad sekundzie e, swobodnego spadania więcej do momentu uderzenia, więc to nie jest jakaś, jakaś olbrzymia, olbrzymia zmiana, ale trzysta na pewno brzmi dużo lepiej niż dwieście dwadzieścia pięć, szczególnie, że może nastąpić sytuacja, w której otwarcie zapasu doprowadzi do powrotu przytomności skoczka i będzie miał, będzie skołowany, ale będzie mógł zareagować, będzie mógł odhamować sterówki, będzie mógł wykonać dynamiczne hamowanie, które zawsze jest dalece lepsze od tego, niż jest to statyczne, częściowo zahamowane na sterówkach, tak jak jest to przy układaniu spadochronu zapasowego przygotowane. Czyli Zahamowany częściowo spadochron oczywiście działa dużo lepiej przy lądowaniu, dużo mniejsze są obrażenia niż gdyby był odhamowany, natomiast cały czas nie jest to zupełnie porównywalne z o wiele lepszą możliwością, kiedy mamy w rękach sterówki i możemy z pełnej prędkości dokonać hamowania dynamicznego i wytracić praktycznie całkowicie prędkość poziomą i prędkość pionową. Czyli przestawienie, przestawienie tej wysokości, można powiedzieć, że ro-, również się wiąże z duchem czasów i z tym, co chciałbym kolejny raz powtórzyć i kolejny raz Wam za-, zaproponować, żeby również zmienić wysokość, na której otwieramy, planujemy otwierać główny spadochron. Pamiętam te czasy, kiedy skakało się z tysiąca metrów, robiło się dziesięć sekund opóźnienia, otwierało się spadochron i robiło się celność lądowania, żeby ta, to opóźnienie było, żeby zrobić separację pionową pomiędzy kolejnymi uczestnikami grupy, która robiła tą celność. I wszystko było wtedy w porządku, nie widziałem w tym nic nie, nie, nieprawidłowego. Natomiast teraz, kiedy skaczę i otwieram na wysokości tysiąc dwieście albo niżej, to nie ukrywam, że jestem posrany. Coś się pozmieniało w głowie, coś się przestawiło i biorąc pod uwagę liczbę ratowań, którą miałem, to też jest tak, że człowiek sobie zaczyna zakalkulować, jak sobie da radę w danym momencie. I nawet jeśli zrobiłem trzydzieści czy tam czterdzieści ratowań, to znaczy, że czuję się pewnie i że jak przychodzi ratowanie, to nie ma żadnych, żadnych emocji. Cały czas one są, w związku z tym dobrze się przygotować i zawsze jest lepiej mieć, mm, podjąć decyzję o ratowaniu wyżej niż niżej. Ale te tysiąc dwieście metrów, które bym sugerował, żeby było teraz standardową wysokością otwarcia głównego spadochronu, a nie tysiąc albo dziewięćset, to nie jest kwestia tylko i wyłącznie naszego prywatnego, indywidualnego bezpieczeństwa. Znowu trzeba wziąć pod uwagę, że kilkanaście osób, które wychodzą w jednym najściu, bo tak się bardziej opłaca na każdej strefie zrzutu, te kilkanaście osób będzie leciało do jednego miejsca i będą starali się wylądować w jednym miejscu, w związku z tym będziemy mieli duże zagęszczenie ruchu na małej wysokości. Im wyżej otworzymy spadochron, tym dłużej przebywamy w przestrzeni i mamy dłużej, więcej czasu na ocenę sytuacji wokoło, na przygotowanie odpowiedniej separacji pionowej, o której też skoczkowie zapo-, zapominają, a separacja pionowa na, na otwartych spadochronach często ratuje życie. W związku z tym, jeśli mamy większą wysokość otwarcia, mamy też dużo więcej czasu na to, aby przygotować się do lądowania, aby wypracować sobie przestrzeń bezpieczną, wysokość albo zakres wysokości, warstwę powietrza, w której jesteśmy, e, która jest wolna od innych skoczków, żebyśmy lądowali albo przed innymi skoczkami po innych skoczkach, albo żebyśmy lądowali w innym miejscu, czyli nie pchamy się do tego samego, do tego samego punktu lądowania, bo jest na przykład blisko furtki wyjścia, tylko albo bliżej kamer, tylko staramy się wylądować w taki sposób, aby nie musiał nas nikt potem odwieźć karetką, a tym bardziej, żebyśmy sobie nie, nie latali rekreacyjnie helikopterem ratunkowym. W związku z tym to podwyższenie wysokości nie jest w żaden sposób szeroko pojętym pedalstwem spadochronowym. Otwarcie wyżej spadochronu jest również gestem w stronę innych skoczków, którzy są w powietrzu, bo jeżeli wszyscy będziemy otwierali wyżej spadochron, to w tym momencie dla wszystkich będzie łatwiej i bezpieczniej, jeśli chodzi o budowanie rundy, jeśli chodzi o uporządkowanie podejścia do lądowania. I pod tym, pod tym kątem, oczywiście, jeżeli wszyscy będą otwierali tysiąc dwieście, a znajdzie się paru gibałków, którzy otwierają na dziewięćset, to, to cześć im i chwała, bo dzięki temu, że oni indywidualnie ryzykują swoje, swoje zdrowie, życie w momencie, kiedy mieliby komplikacje w, w jakiejś sytuacji awaryjnej, bo niekoniecznie sytuacja awaryjna będzie czarno-biała, sytuacje awaryjne również prowadzą do różnego rodzaju komplikacji, z którymi też trzeba sobie dawać radę i wtedy każdy metr jest, jest cenny jak złoto. W związku z tym, jeżeli oni akurat będą chcieli indywidualnie ryzykować swoje zdrowie dla dobra całej reszty, to oczywiście fajnie, ale jeżeli chodzi o to, to dobrze by było, żeby większość ludzi jednak zdecydowała się na to, aby otwierać na większej wysokości. W związku z tym zamierzam i zrobię to, jeżeli chodzi o zmianę wysokości, przeprogramowanie automatu, zrobię to w obu spadochronach, które są moje. Zobaczymy, czy, czy, czy jeszcze ktoś, kogoś do tego namówię. Mam nadzieję, że przydadzą Wam się filmy, które zamierzam nagrać, w jaki sposób w różnych automatach przestawiamy te wysokości na nowe, na wyższe, na podwyższone wysokości aktywacji. I chyba też, żeby było wygodniej pracować, również przygotuję materiał. Tak, czasami można coś czytać. Będzie to tekst na blogu, w którym opiszę, łatwiej jest nieraz część instrukcji zamieścić w słowach pisanych i według tego, co jest napisane, robić, niż biec za filmem, który pokazuje, w jaki sposób to zrobić. Film razem z tekstem powinien być dobrym materiałem szkoleniowym, powinien być wystarczający, aby jeśli ktoś podejmie taką decyzję, aby mógł to zrobić w miarę bezpiecznie. Jeżeli jesteście skoczkami, którzy mają mało doświadczenia, którzy są dopiero na swoim początku swojej kariery, to za każdym razem polecałbym, żebyście skonsultowali się z instruktorem albo szefem instruktorów na strefie. Najlepiej z szefem instruktorów na strefie, czy albo osobą prowadzącą strefę zrzutu, dlatego że w zdecydowanej większości te osoby mają dużo doświadczenia i patrzą na problemy o wiele szerzej niż przeciętny instruktor, który może patrzeć tylko na procesy szkoleniowe, które nie przekraczają długości jego nosa. W związku z tym dobrze by było złapać kogoś, kto jest najbardziej, najbardziej doświadczony i z tym taką, takim tematem, który nie jest szablonowy, z takim tematem pójść właśnie do takiej osoby na konsultację. E, oczywiście to, w jaki sposób podwyższacie i co robicie, jeżeli chodzi o wasz automat, to jest wasza prywatna sprawa. Przy czym pamiętajcie o tym, że większość automatów ma, w automatach mamy opcję jednorazowego podwyższenia wysokości. Na przykład kiedy chcemy lądować w miejscu, które, którego lądowisko jest przewyższone względem miejsca startu, albo lądowisko jest w depresji względem, względem startowiska, to możemy jednorazowo ustawić, że automat będzie kalkulował nasz czarny scenariusz i wyjście naszego tego scenariusza na, na, na jednorazowo ustawionej wysokości. Natomiast to, o czym mówię, to mówię o tym, żeby zmienić preset, żeby ustawić, aby automat cały czas kalkulował nową, podwyższoną, podwyższoną wysokość, zwiększoną wysokość aktywacji za każdym razem, kiedy skaczemy. Dziękuję serdecznie widzom za wytrzymanie do końca filmu. Tym, którzy nie wytrzymali do końca, no to nie mogę podziękować, bo już ich tutaj nie ma przed, za, po tej drugiej stronie kamery. Jeżeli macie pytania, pamiętajcie o tym, że warto pytać i, u, cały czas chciałbym, żebyście pytali na kanale, a nie wysyłali pytania do mnie na priv, dlatego że o wiele łatwiej jest pozbierać te informacje w jednym miejscu, niż patrzeć na komunikatorach, na, na mailach i tak dalej, co, co, o co ktoś pyta. I też, jeżeli ktoś pyta, to dobrze, to, to nie jest tak, że ten, kto pyta, to akurat odkrył coś nowego, tylko to są problemy, które się pojawiają, w związku z tym odpowiedź na pytanie skoczka, który wpadł nagle na jakiś problem, prawdopodobnie pomoże też innym skoczkom i też skłoni do myślenia. A co, o co mi najbardziej chodzi, nie jestem w stanie was wszystkiego nauczyć, ale chciałbym was sprowokować do myślenia, tak abyście polubili ten proces, żebyście go wpletli w swoją aktywność spadochronową, poza radością czerpaną ze skoków, żebyście również czerpali satysfakcję z profesjonalnego przygotowania się do tego skoku. Dziękuję wszystkim jeszcze raz, pozdrawiam i teraz nie zapomniałem spoka, bo ostatnio zapomniałem, więc dam jeszcze jednego spoka. I jeszcze pokażę bluzę i pokażę ją z tyłu, bo jest trochę inna. A? Jeszcze się pojawiło nowe logo. Kto wie, to wie, kto nie wie, to nie wie, ale kiedyś się dowie, już niedługo się dowie. No i teraz już wyłączam guziczek.